W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Koryntian. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił na posługę jednania. Dobry Boże, dziękujemy Ci za pierwszy tydzień nowego roku, który pozwoliłeś nam przeżyć. Dziękujemy, że pozwalasz nam odczuwać nadzieję na lepsze jutro, że dodajesz siły każdego dnia. Panie, błagamy, błogosław nam na kolejne dni i na kolejne miesiące tego roku. Pozwól, by każdy z nas miał szansę na prawdziwe, najważniejsze odnowienie, odnowienie duchowe. Pomóż nam oczyścić serca z każdego grzechu, uwolnić się od złych przyzwyczajeń i nałogów. Prosimy, niech Pan Jezus wlewa w nasze serca jak najwięcej miłości i miłosierdzia, byśmy mogli żyć tak, jak przystało na prawdziwych chrześcijan. Pragniemy zawierzyć Tobie cały rok, który przed nami. Pragniemy przeżyć z Tobą każdy dzień. Zawierzamy Tobie nas wszystkich tu zgromadzonych oraz nasze rodziny. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!